Wolontariusz to brzmi dumnie. Tęsknimy, kochamy, czujemy. Przekaż 1%. Angelika Tołoczko, zapraszam na kolejne wiadomości Telewizji KTK. Wolontariusz to słowo oznacza osobę, która niesie bezinteresowną pomoc i poświęca swój czas dla innych. Osoby te są skupione w Centrum Wolontariatu przy ulicy Dworcowej. Trwająca od roku pandemia pokazała, jak cenna jest pomoc wolontariuszy. W uznaniu dla poświęcenia tych ludzi przyszedł czas, by im podziękować.
W sali konferencyjnej przy ulicy Dworcowej odbyła się skromna uroczystość. Jej bohaterami byli wolontariusze działający przy Centrum Wolontariatu prowadzonym przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. To oni pakowali i roznosili maseczki, robili zakupy dla seniorów, osób chorujących na COVID czy przebywających na kwarantannie. To oni kwestowali na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy oraz dla osób, które potrzebują drogiego leczenia. Byli zawsze pod telefonem, gotowi, by służyć tym, którzy potrzebują pomocy.
Około 60 osób, seniorów jest zabezpieczonych, jeśli chodzi o robienie zakupów żywnościowych, dostarczanie leków. Są też zabezpieczone osoby, które są na kwarantannach, czy też w izolacji domowej, tak? Wolontariusze i wyprowadzają psy, i wynoszą śmieci. Poza tym wolontariusze brali również udział w takich ogólnopolskim programie rządowym Wspieraj Seniora. To jest masa działań, bez których, bez pomocy wolontariuszy one by się nie odbyły, te działania. A jednak one są bardzo po prostu ważne i pożyteczne i potrzebne dla naszych mieszkańców. Nie tylko dla naszych mieszkańców. Dla wszystkich osób, którzy tego potrzebują, tak?
Co do tego, że bez wolontariuszy wiele działań w mieście po prostu by się nie odbyło, nie ma wątpliwości burmistrz Kętrzyna, który osobiście wręczał podziękowania.
Pełen szacunek dla nich, za to, co robią, za empatię, z jaką się dzielą z ludźmi, którzy potrzebują pomocy. Tę empatię, która daje tyle radości, jakby poczucia bycia niezapomnianym, ważnym dla tych ludzi. Myślę, że to jest bardzo dobry przykład szacunku do drugiego człowieka, niesienia pomocy, niesienia dobra. To, co dzieje się w Kętrzynie przy okazji różnych potrzebnych sytuacji, gdzie trzeba nieść pomoc, gdzie zawsze możemy na nich liczyć, to jest bardzo dobry przykład. Myślę, że to jest też przykład dla wielu, wielu z nas, również dla młodzieży.
Osobą, która ma niezwykły dar przyciągania i jednoczenia ludzi, jest Janusz Mazurkiewicz. To wolontariusz z krwi i kości, który swoją energią zaraża do bezinteresownej pomocy innych, młodych i starszych. To on stoi na czele Centrum Wolontariatu.
Starałem się, żeby to Centrum Wolontariatu w Kętrzynie było takie naprawdę z prawdziwego zdarzenia. Nie tylko, że od jakiejś akcji do akcji. Nie.
Wolontariusze są potrzebni na co dzień. Każdego dnia, nawet się nie spodziewamy, kto, kiedy i o której godzinie zadzwoni i potrzebuje pomocy. I naprawdę wolontariusze są. Są w Kętrzynie, chcą pomagać, chcą robić i co jest najważniejsze, nie robią to z jakiejś pieniążki. Przychodzą i chętnie pomagają.
Skąd czerpie siłę, by poświęcić nieraz czas prywatny na zorganizowanie pomocy?
Skąd? Od ciebie, Ewa, od Wojtka, od Pawła, od Kasi, od Agnieszki. To jest siła. To nie jest Janusz tego, to jest siła. Ci, którzy są za tymi stołami, to jest siła. Jeżeli by ich nie było, to Janusz, czy sam Wojtek, czy sama Ewa by tego nie dała rady zrobić. Nie, to jest siła. Stamtąd można czerpać, naprawdę.
Warto więc poznać tę siłę. Dlaczego zostali wolontariuszami?
To było pod wpływem takiej presji, takiego zaciekawienia, co to jest i tak dalej. I to w sumie dlatego. Ale pomoc innym jest też bardzo fajna i bardzo to cieszy, więc no, może dlatego.
Chciałam zrobić coś dobrego i rozmawiałam z moją mamą i mama któregoś razu odebrała mnie ze szkoły razem z Zuzią. Zabrała nas i nagle byliśmy w wolontariacie. Tak się to stało. Jakoś.
To powiedz, kręcicie pomaganie?
No, jest fajnie, jest dobrze.
Zostałem wolontariuszem, bo zawsze lubiłem pomagać ludziom. I chciałem to robić i robię.
Nie szkoda ci na przykład marnować czasu, zamiast pograć sobie na przykład na konsoli?
Nie. Myślę, że lepiej jest komuś pomóc niż marnować czas siedząc w domu.
Tęsknimy, kochamy, czujemy. Tak brzmi hasło na banerze umieszczonym na budynku w schronisku w Pudwągach. Cechy ludzkie, ale również cechy zwierząt. Najwyraźniej jednak za nic uczucia sześciu szczeniaczków miał człowiek, który porzucił je w workach po okolicznych wioskach. Do schroniska trafiły przerażone i mocno chore. Teraz czeka je długie i kosztowne leczenie.
Trzymiesięczne maluchy zostały znalezione w Stachowiźnie i w Stąpławkach w gminie Reszel. Zupełnie bezbronne, przerażone, trawione chorobą, która doprowadziła do wyłysienia i rany na ciele. W takim stanie trafiły do schroniska.
Dostałam wezwanie w niedzielę, że z policji Kętrzyn, że trzy szczeniaczki pani znalazła wracając z kościoła, przy drodze biegały. No pani na szczęście taka sympatyczna i te szczeniaczki połapała u siebie, przytrzymała do chwili, kiedy ja przyjadę i odbiorę od niej. Kolejnego dnia znowu było zgłoszenie, że trzy pieski w Stąpławkach w worku gdzieś tam pani znalazła. No i pojechała Straż Miejska z Reszla sprawdzić na miejsce i przywieźli szczeniaczki do nas. Ta sama choroba, takie same, wygląd taki sam. To jest jeden miot po prostu w różnych, no nie wiem nawet dokładnie o ile tam od siebie oddalonych, 2, 3, 4 kilometry te wioseczki Stąpławki Stachowizna. To jest 6 szczeniaczków. Woziliśmy je do Rademnesa, do gabinetu na Kwiatowej weterynaryjnego. Pani doktor pobrała ze skrobinę i zbadała, że to jest świerzbowiec.
Objawy choroby to przede wszystkim zmiany skórne na głowie i kończynach. Przy silnym zarażeniu zmiany przenoszą się na brzuch i klatkę piersiową, a później mogą obejmować nawet całą powierzchnię ciała. Początkowo występuje rumień, z czasem powstają strupy i wyłysienia. Zwierzę odczuwa ból i pieczenie. Leczenie w zależności od stopnia zarażenia może trwać od 4 do 6 tygodni. W przypadku porzuconych szczeniaczków będzie to leczenie długotrwałe i niestety kosztowne. Dlatego potrzebna jest pomoc.
Świerzbowiec to jest po prostu taka choroba trudna do wyleczenia, to jest długie leczenie. A co potrzebujemy? No fajnie by było, jakby była jakaś super karma i mokra i sucha dla szczeniaczków, nie? No oczywiście podkłady, bo to jest ich 6 sztuk, więc <laughs> brudzą niesamowicie. Pieniążki jak najbardziej mile widziane. Można wpłacać bo schronisko jest zarządzane przez Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej Komunalnik. Więc można właśnie wpłacać na konto komunalnika z dopiskiem schronisko, ewentualnie schronisko leczenie szczeniaków, ewentualnie schronisko leczenie zwierząt. Bo tak jak wcześniej wspominałam, mamy ostatnio dużo takich trudnych, no wymagających właśnie różnych specjalistycznego leczenia. Połamania, które trzeba skręcać na śruby, no nawet chore ząbki trzeba jechać do chirurga i usunąć, trzeba zrobić zdjęcia, prześwietlić, prawda? I to wszystko to są koszty.
W sprawę psich maluszków włączyło się Kętrzyńskie Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami.
Chcemy się włączyć w pomoc dla matki tych szczeniąt, bo przecież trzeba założyć, że ta matka będzie rodziła kolejne takie, bo na pewno ona również jest chora. Te szczeniaki nie wzięły się chore z niczego.
W tej chwili poszukiwany jest właściciel szczeniąt, ponieważ ich mama najprawdopodobniej również potrzebuje pomocy. Na stronie facebookowej schroniska został zamieszczony apel.
My tą suczkę wyleczymy i wykastrujemy, żeby już nie było takiej tragedii. Do jego znajomych, do tej osoby, prawda, no, żeby zgłosili nam, gdzie te szczeniaki były. Całkowicie gwarantujemy całkowitą anonimowość, nie będziemy ciągnąć w drodze wyjątku sprawy, tylko chcemy pomóc jeszcze tej suczce.
Każda osoba, która posiada jakiekolwiek informacje, skąd pochodzą pieski, proszona jest o kontakt z Towarzystwem Opieki nad Zwierzętami lub ze schroniskiem. Przy tej okazji panie, które na co dzień są świadkami dramatów czworonogów, apelują, aby ich nie rozmnażać.
No więc właśnie to jest jakby następny punkt, że przed pierwszą rują, że suka nie musi mieć, to jest mit.
Młodych. Poza tym można zawsze, jeśli już się nie upilnuje, zrobić sterylizację, kastrację aborcyjną. Po trzecie, no można w najgorszym, już bardzo trudnym wypadku uśpić ślepy miot, ale jest to i tak bardziej humanitarne niż porzucenie w lesie, tak jak te były rozrzucone. No i przede wszystkim mit oddawania w dobre ręce. Schroniska są pełne tych oddanych w dobre ręce.
Mazurski Klub Kętrzyńskie Morsy to grupa ludzi, która nade wszystko lubi się kąpać. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że śladem prawdziwych morsów im zimniej, tym lepiej. Amatorów zabaw w wodzie wokół skutej lodem w temperaturach poniżej zera można spotkać w każdą niedzielę przy dworku Ewy Braun w Gierłoży.
Morsów z roku na rok przybywa. Moi rozmówcy, którzy kąpią się o każdej porze roku, zgodnie podkreślają, że może to dlatego, że morsowanie jest dobre na wszystko.
Jesteśmy w każdą niedzielę o 13 zbieramy się tutaj do kąpieli, 20 po 13 jest rozgrzewka i w pół do 3, w pół do 14 wchodzimy. Pewnie to jest zaraźliwe. Po pierwsze, dla drugie, dla zdrowotności, bo takiego zdrowia to nawet najlepszy lekarz nam nie sprzeda. Sam się miałem o tym okazję przekonać, także sam się kąpię, namawiam innych, polecam. Nawet dzisiaj na kręgosłup przyjechałem wyleczyć sobie, bo tak się w całym tygodniu spracowałem i dzisiaj mam po prostu, przyjechałem do lekarza. O, na stawy, na bóle głowy, na jakieś tam chrząkanie, na każdego inaczej. U każdego to jest inny wymiar, na każdego ta zimna woda działa inaczej po prostu.
O zdrowotnych właściwościach morsowania mówią też inne osoby, które dzięki regularnym kąpielom w lodowatej wodzie zauważyły u siebie, że dolegliwości, z którymi się zmagały, ustąpiły. To jeden z argumentów, dlaczego warto zostać morsem.
Morsujemy, to hartujemy nasz organizm. Zdecydowanie polecam. I również pomaga to w regeneracji mięśni. Jeżeli ktoś ćwiczy, to jak najbardziej. Dzieciaczki mogą morsować, dorośli mogą morsować, nie ma tutaj jakichś przeciwwskazań. A pierwszym takim krokiem, wydaje mi się, to jest konsultacja u lekarza, czy możemy i wtedy jak najbardziej zaczynamy. Zapraszamy do naszego klubu. Tu jest zawsze wspaniała atmosfera, cudowni ludzie, jest uśmiech, są endorfiny, także polecam. Morsuję już 4 lata. I zauważyłam, zawsze miałam problem właściwie z przeziębianiem się i z chorym gardłem. I odkąd morsuję, ten problem ustąpił, także się nie przeziębiam, nie mam gryp, nie mam chorego gardła. I to jest jeden taki jakby plus mojego morsowania. Poza tym dużo lepiej się czuję, jestem w lepszym nastroju.
I swego czasu miałam problem też z kręgosłupem po wypadku samochodowym. No i właśnie lekarz też zalecił mi morsowanie, bo to również regeneruje gdzieś tam te mikrourazy. Także morsowanie na wszystko, wydaje mi się.
4 lata temu do klubu dołączyła również Alina, która miała umówioną operację na kolano. Po kilku kąpielach zabieg nie był już jej potrzebny.
Zaczęło mnie boleć kolano i od tego się zaczęło. Miałam zdiagnozowaną operację na łękotkę i tam takie, a w sumie bolało mnie non-stop, więc zaczęłam morsowanie. No i jestem zdrowa, mogę chodzić i skakać, więc w sumie morsowanie polecam nawet ze względu na to, że jest po prostu będziemy zdrowi, tak? Ja osobiście na sobie sprawdziłam, kolano działa, nie boli, więc jest okej. No tak w ogóle, no to jest zawsze fajna impreza, kąpiemy się co niedzielę. Czasem wyjeżdżamy gdzieś na jakieś spotkania morsowe, tak, i kąpiemy się wspólnie, są organizowane jakieś, nie wiem, fajne wypady. Ognisko, kiełbaska i takie tam.
Gdy słucha się tych historii, samemu chciałoby się zacząć. Jednak patrząc z brzegu na kąpiących się w przeręblu ludzi, może to zmrozić krew w żyłach. Z drugiej strony jest ciekawość, jak to jest. Co trzeba zrobić, aby zacząć morsowanie?
Trzeba ze mną porozmawiać tak szczerze. <laughs> Tak, że nie bać się po prostu wody i być przekonanym, że ta zimna kąpiel w czymś pomoże, bo niektórzy przyjeżdżają, a kolega się kąpie, to ja się wykąpię, to nic nie daje. Po pierwszym razie wszyscy się zrażają, chcą wstąpić do klubu, no i to tak, członek z niego praktycznie żaden, no bo raz się wykąpał i tylko tyle, że nam tutaj asystuje przy ognisku i tak dalej. Proszę bardzo, zapraszamy wszystkich, którzy tam chcą do nas wstąpić, chcą przy ognisku się zagrzać i tak dalej. Mamy i jesteśmy dla ludności, dla społeczeństwa, także tutaj.
Po prostu zjawiłam się tutaj sama, bez żadnego zaproszenia. Sama się wprosiłam, przyszłam do nich i powiedziałam, że muszę wejść dzisiaj, choćby nie wiem co, bo po prostu nie daję rady już chodzić. No i mnie, no tak szczerze, to wciągnęły panie za ręce, bo pewnie bym nie wlazła do tej wody lodowatej. No ale w sumie jak już weszłam, to było fajnie, naprawdę.
Wystarczy zatem zdecydować. Oprócz walorów zdrowotnych wynikających z kąpieli, morsy to grupa przyjaciół, która nie tylko dobrze czuje się w swoim towarzystwie, ale aktywnie włącza się w różne akcje jak Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy czy wszelkiego rodzaju działania charytatywne czy patriotyczne.
Do 30 kwietnia mamy czas, by złożyć deklarację podatkową. Na tę chwilę czekają przede wszystkim organizacje pożytku publicznego. 1% z naszych podatków to dla nich ważne kwoty, dzięki którym mogą realizować swoje cele statutowe.
U podatnika natomiast zazwyczaj pojawia się dylemat, komu ten 1% przekazać. Na leczenie chorych dzieci, wsparcie klubów sportowych, a może na zwierzęta. Zamiast rozglądać się dookoła, warto wesprzeć organizacje z naszego podwórka. Potrzeby są wielkie, a zebrane kwoty na pewno nie zostaną zmarnowane.
Dotychczas przekazywaliśmy na dokupywanie sprzętu i oprócz tego na remonty warsztatu. Zapraszam zobaczyć teraz nasz warsztat, który właśnie wyremontowaliśmy. Tak samo widać tutaj posesję całą. To jest świeżo wyremontowana i to są właśnie fundusze z 1%. W tej chwili, w przyszłym roku chcielibyśmy doposażyć pracownię rehabilitacji. Rehabilitacja, wiadomo, dla osób niepełnosprawnych jest bardzo potrzebna, a nasz sprzęt już troszeczkę jest stary, więc wszystkie pieniążki, jakie byśmy zebrali, przeznaczylibyśmy na zakup nowego sprzętu rehabilitacyjnego.
Głównie na sterylizację, bo w zeszłym roku wysterylizowaliśmy i wykastrowaliśmy, znaczy wykastrowaliśmy może 421 zwierząt. Dodatkowo na leczenie często bardzo chorych zwierząt, czyli kotów, które do nas trafiają powypadkowych często.
To oczywiście nie wszyscy, którzy czekają na 1%. Na liście kętrzyńskich organizacji pozarządowych są kluby sportowe, piłki nożnej Granica, boksu Niedźwiedź czy zapaśniczy Olimp. Wszystkie one trenują dzieci i młodzież i przygotowują ich do zawodów. Na wsparcie z 1% czekają również Kętrzyńskie Stowarzyszenie Integracji Społecznej, Towarzystwo Przyjaciół Dzieci, Koło Pomocy Dzieciom o Niepełnej Sprawności Ruchowej, Polski Związek Niewidomych, Związek Harcerstwa Polskiego czy Diakonia Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego. W obecnej sytuacji najprościej wysłać PIT elektronicznie.
Przez e-Urząd jest możliwość, tak jak wspomniałam, do zalogowania się do usługi, którą udostępniliśmy już wcześniej, do tak zwanego Twojego e-PIT-a i w dalszym ciągu tam jest możliwość, wchodząc w swoje rozliczenie podatkowe, w zeznanie podatkowe, które jest tam przygotowane dla pewnych grup podatników, zadeklarowania tego 1%. Dążymy do skracania pewnych procesów, oferujemy najróżniejsze usługi dla podatników, żeby ten kontakt osobisty w obecnym czasie jak najbardziej był minimalizowany. Baza organizacji pożytku publicznego jest dostępna na stronach internetowych, również korzystając z usługi Twój e-PIT i przechodząc przez kolejne pola formularzy, również tam się podpowiadają w odpowiednim momencie organizacje pożytku publicznego i przenoszą na strony internetowe tychże wykazów.
Uczcijmy Dzień Kobiet wyjątkowym muzycznym wydarzeniem. Kętrzyńskie Centrum Kultury oraz Gminna Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych serdecznie zapraszają już 11 marca o godzinie 18 na koncert online pod hasłem Kobieca Przystań, połączony z debatą o przemocy wobec kobiet Nasz głos ma znaczenie. Muzyczną gwiazdą wieczoru będzie Krzysztof Antkowiak. Nim wsłuchamy się w piosenki popularnego w latach 80. wokalisty, zapraszamy wszystkich do udziału w debacie. Przemoc wobec kobiet i dziewcząt jest jednym z najczęstszych naruszeń praw człowieka na świecie. Sytuacja spowodowana pandemią COVID-19, w tym zwiększona izolacja, ograniczona mobilność, stres i niepewność ekonomiczna doprowadziły do alarmującego nasilenia się przemocy domowej. W tym temacie wypowiedzą się zaproszeni goście. Małgorzata Biały, specjalista w zakresie pomocy ofiarom przemocy w rodzinie, Daniel Sapiński, terapeuta uzależnień i specjalista pomocy ofiarom przemocy w rodzinie oraz Monika Karnowska, pedagog szkolny. Koncert i debatę będzie można obejrzeć na antenie telewizji KTK w sieciach kablowych oraz w internecie na Facebooku Kętrzyńskiego Centrum Kultury. Na transmisję zapraszamy w najbliższy czwartek 11 marca o godzinie 18. To już wszystko w dzisiejszym wydaniu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.